Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ciekawa jestem, co robicie w takie dni jak dzisiaj. Chociaż było ciepło, to jednak burza pokrzyżowała pewnie niektórym plany. Co robicie w takie burzowe popołudnia? Ja na przykład dzisiaj, korzystając z tego, że była burza i nie mogłam nigdzie wyjść, upiekłam ciasteczka. Ale ciasteczka jeszcze muszą poczekać, bo na razie są gorące, a takie gorące serduszko, gdyby ktoś zjadł, pewnie by mogło mu zaszkodzić. Na przykład mógłby go boleć brzuch. Ale przecież nie o ciasteczkach będziemy tutaj sobie mówić. Jak zwykle spotykamy się na naszych zajęciach z religii, więc zaczniemy modlitwą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chociaż tak naprawdę o, o ciasteczkach może niekoniecznie można mówić na religii, ale o serduszkach już tak. A zwłaszcza o takich gorących serduszkach. Gorące serce to nie tylko ciasteczko, które dopiero co zostało wyjęte z piekarnika, takie świeżo upieczone. Ale gorące serce, mówimy też czasami o osobie, że ma gorące serce, która bardzo, bardzo kocha. Na przykład rodzice was gorąco kochają, babcie, dziadkowie tak samo. Wy też pewnie kogoś gorąco, czyli bardzo, bardzo kochacie. Gorąco kochać to znaczy bardzo, bardzo mocno kochać. Co jeszcze możemy zrobić? Co jeszcze możemy na przykład narysować, żeby pokazać komuś, że go bardzo, bardzo, czyli gorąco kochamy? No, oczywiście serducho jest takim znakiem, takim rysunkiem, który chyba często rysujecie waszym bliskim. Im bardziej kogoś kochamy, tym większe serducho można narysować. To było naprawdę spore serduszko. Ale czasami też można mówić o sercu jeszcze innym, o czystym sercu. Na takim białym serduszku na pewno byłoby od razu znać, gdyby się pobrudziło. Czyste serduszko, czyste serce z kolei mówimy, że ma ktoś, kto jest bardzo dobry, bardzo grzeczny, robi dużo dobrych rzeczy. Czyste serce, czyli takie niepobrudzone żadnym złym zachowaniem. O sercu można mówić bardzo, bardzo długo, bo przecież O miłości też mówimy na religii, bo Pan Bóg nas wszystkich bardzo kocha i Pan Bóg chce, żebyśmy się wszyscy bardzo, bardzo kochali. Z tej miłości Pan Bóg nam przysłał swojego Syna, czyli Pana Jezusa, na ziemię. I Pan Jezus też przecież często mówił swoim uczniom o tym, że mają być dla siebie dobrzy, ma-, ludzie mają się wzajemnie bardzo lubić, kochać. Powiedział nawet, miłujcie, czyli kochajcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. Czyli tak bardzo kochajcie się, tak bardzo bądźcie dobrzy dla siebie, jak Pan Jezus pokochał, jak, jak ukochał nas. I cały czas bardzo kocha. I tak naprawdę ten temat serduszek, gorących serduszek nie jest wcale przypadkowy. Dlatego, że dziś powiemy sobie na naszych zajęciach o wyjątkowym sercu, sercu Pana Jezusa. Pan Jezus sam chce, żeby ludzie mówili o Jego sercu, żeby pamiętali o Jego sercu kochającym wszystkich ludzi. Wszystkich, najmniejszych, największych, młodych, starych, wszystkich na świecie. I to jest serce wyjątkowe. Jeśli mówimy o sercu Pana Jezusa, to to serce rysujemy troszeczkę inaczej niż takie serduszka, serducha, które możecie rysować w laurkach waszym bliskim. Popatrzcie uważnie, co widać na sercu Pana Jezusa na mojej figurce. Niezbyt wyraźnie może to było widać, ale na tym serduszku coś było i nad tym sercem też coś było. Dużo wyraźniej zobaczycie to na moim obrazku. Czym różni się to serce na rysunku, serce Pana Jezusa, od serc, które my rysujemy? Jedna z różnic to korona cierniowa. Korona cierniowa oplatająca, oplatająca serce Pana Jezusa. Wy dobrze pamiętacie, że Pan Jezus miał koronę cierniową wtedy, kiedy niósł krzyż. To źli ludzie dali mu taką koronę i wyśmiewali się, że jak jest królem, to niech sobie taką koronę niesie. Ale to była korona cierniowa, kłująca, dana mu po to, żeby go jeszcze bardziej bolało. To jedna z takich różnic w tym sercu Pana Jezusa, na, na tym symbolu, na sercu Pana Jezusa, jaki jest na obrazach, obrazkach czy figurkach. Co jeszcze? Też taką różnicą jest płomień. Płomień na sercu Pana Jezusa, który przypomina właśnie o tym, że Pan Jezus bardzo gorąco, czyli bardzo, bardzo mocno wszystkich nas kocha. Pan Jezus kocha nas bardzo gorąco i ten ogień miłości płonie na sercu Pana Jezusa. I to jest właśnie przypomnienie o tej wielkiej miłości. Z kolei korona cierniowa, którą wcześniej widzieliście, o której Wam powiedziałam, korona cierniowa jest znakiem tego, że chociaż Pan Jezus bardzo kocha wszystkich ludzi, to niestety, ale czasami każdemu się zdarza też tę miłość Pana Jezusa zranić, czyli zasmucić Pana Jezusa jakimś złym zachowaniem. Popatrzcie uważnie, co jeszcze jest na tym sercu.
Na sercu wśród płomieni jest krzyż. Jak myślicie, dlaczego właśnie krzyż jest na sercu Pana Jezusa? Gdybyście przypomnieli sobie, o czym mówiliśmy na przykład w marcu, w kwietniu, to wtedy były tematy o drodze krzyżowej. Co się stało na krzyżu? Pan Jezus umarł na krzyżu, bo nas bardzo kocha. Umarł na krzyżu, żeby nas uratować. Z tej miłości poszedł na krzyż, żeby wszyscy ludzie w przyszłości mogli być w niebie szczęśliwi na zawsze z Panem Bogiem. Czyli ten krzyż tak jakby wyrastał z serca Pana Jezusa, bo Pan Jezus właśnie z miłości wziął krzyż na swoje ramiona, dźwigał ten krzyż, tak jakby dźwigał wszystkie złe zachowania ludzi, żeby oni sami tego nie musieli dźwigać, żeby oni byli uratowani od tego ciężaru czy złych rzeczy, tych wszystkich złych uczynków, tego, co złe zrobili. Co jeszcze? Wokół serca Pana Jezusa są jeszcze płomienie, promienie, czyli ta miłość Pana Jezusa jest dla wszystkich. Pan Jezus wszystkich bardzo kocha. Dookoła te płomyki przypominają nam o tej miłości dla każdego w sposób szczególny. Pan Jezus wybrał sobie niektóre osoby, żeby powiedzieć o tej swojej miłości. Jedną z takich osób była siostra zakonna Małgorzata Maria Alacoque. To właśnie tej siostrze Małgorzacie Pan Jezus pokazał się i jej też mówił o tym, jak bardzo kocha ludzi. Ale mówił też, że niestety są ludzie, którzy tej miłości jakby nie widzieli, jakby nie szanowali wcale i że serce Pana Jezusa, tak bardzo kochające wszystkich ludzi, niestety, ale cierpi. Nie tylko cierpiało wtedy, kiedy Pan Jezus niósł krzyż, czy miał na głowie koronę cierniową, ale za każdym razem, kiedy ktoś zrobi coś złego, Pan Jezus cierpi. I właśnie przez to, że ludzie ranią tę miłość Pana Jezusa, Pan Jezus prosił, żeby był taki wyjątkowy dzień, pierwsze piątki miesiąca, które będziemy, starsze dzieci i dorośli mogą przyjąć Komunię Świętą, ale wy możecie się pomodlić na przykład, podziękować Panu Jezusowi za tę Jego miłość i przeprosić za to, że ludzie, niektórzy ludzie ranią serce Pana Jezusa, ranią tę Jego miłość, ranią Pana Jezusa złym zachowaniem. O sercu Pana Jezusa mówi się przez cały czerwiec, bo podobnie jak w maju mieliśmy litanię do Maryi, tak w czerwcu ludzie spotykają się w kościołach, w różnych innych miejscach albo w domu się modlą litanią do serca Pana Jezusa. Taka litania nam przypomina też wiele rzeczy o Panu Jezusie i o tej Jego miłości. Posłuchajcie fragmentu. Serce Jezusa, dobroci, miłości pełne. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał.
Serce Jezusa cierpliwe i wielkiego miłosierdzia. Serce Jezusa źródło życia i świętości. Serce Jezusa aż do śmierci posłuszne. Serce Jezusa włócznią prze- przebite. Serce Jezusa zbawienie ufających Tobie. Są jeszcze inne wezwania w tej litanii do serca Pana Jezusa. Jedno z nich brzmiało: Serce Jezusa włócznią przebite. Kiedy serce Pana Jezusa było przebite włócznią? Jak już Pan Jezus umarł na krzyżu, to jeden z żołnierzy przechodząc chciał sprawdzić, czy już na pewno Pan Jezus nie żyje i wtedy przebił bok Pana Jezusa włócznią. I tą włócznią przebił serce Pana Jezusa. Dlatego często na obrazach serca Pana Jezusa jest też ślad tego przebicia włócznią serca i krople krwi płynące z serca Pana Jezusa. Są jeszcze inne obrazy serca Pana Jezusa. Ja pokażę Wam taki wyjątkowy obrazek, bo przecież osobą, która szczególnie mocno kocha Pana Jezusa, jest Jego mama, czyli Maryja. I w, w czerwcu nie tylko każdego dnia świętujemy, czy chwalimy serce Pana Jezusa, dziękujemy Mu za Jego miłość, ale też jest wyjątkowa uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. A zaraz następnego dnia tę, tę uroczystość Serca Pana Jezusa obchodzimy w piątek, a zaraz w sobotę, czyli dzień po, jest też ważny dzień, wspomnienie niepokalanego serca Maryi. Niepokalanego, czyli takiego czyściutkiego, jak to moje białe <laughs> serduszko balonik, bo przecież Maryja jest taką jedyną osobą na świecie, którą Pan Bóg wybrał sobie i ona nie miała żadnego złego zachowania, żadnego grzechu. I na tym moim obrazku zobaczycie teraz i serce Pana Jezusa, i też to serce Maryi. I Maryja, i Pan Jezus chcą, żeby pamiętać o tym ich, o, o tych ich sercach, o, ty, o ich miłości. Jest taka specjalna modlitwa, którą dzieci mogą mówić też, dziękując Panu Jezusowi za to, jak bardzo nas kocha. Posłuchajcie uważnie, a nawet możecie sobie teraz złożyć ręce i też pomyśleć, powtarzać po mnie te słowa, ja będę czytać powolutku. Kochany Panie Jezu, Tobie oddaję moje serce. Nie jest ono wielkie, ale bardzo pragnie kochać Ciebie z wszystkich sił. Weź je, Jezu, i spraw, by było dobre, wolne od grzechu i coraz bardziej podobne do Twego wielkiego, świętego serca, którym ogarniasz cały świat. Amen. Chwalimy serce Pana Jezusa.
A dla Was też jest praca do zrobienia w książkach, a właściwie na, na stronie z książki. Gorące serce mówiliśmy, że jest takim rysunkiem, który można dać każdemu, kogo kochamy. I o tym macie przypomniane na pierwszej stronie lekcji pięćdziesiątej pierwszej. Wy też pewnie takie serducha, laurki czasami komuś dajecie. Są też słowa Pana Jezusa na dole strony. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. I wreszcie jest zadanie do zrobienia. Na kolejnej stronie są różne obrazki. Niestety nie wszystkie są dobrymi obrazkami, nie na każdym jest dobre zachowanie przedstawione. I waszym zadaniem będzie rozpoznać, na którym obrazku jest dobre zachowanie i tam rysujecie serduszko w kwadraciku przy rysunku, a tam, gdzie zobaczycie, że jest złe, brzydkie zachowanie, rysujecie koronę cierniową, czyli taką kłującą, żeby pamiętać, że dobre zachowanie cieszy innych ludzi i Pana Jezusa też, a złe zachowanie smuci innych, innych ludzi i też smuci Pana Jezusa, rani Jego serce. Jak zwykle pod naszym filmikiem podam link dla Waszych rodziców, gdzie mogą znaleźć taką lekcję w podręczniku. A ja przypominam, że mówiliśmy dziś o sercu Pana Jezusa. Dobrze by też było, żeby w naszych sercach Pan Jezus był, czyli żebyśmy kochali Go, pamiętali o Nim, pamiętali o Jego gorącym sercu. Nie ciasteczku, nie o to chodzi, ale o gorące serce pełne miłości, bardzo, bardzo kochające nas wszystkich. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.